Zobaczcie. Designed and engineered in Poland. Super jest to informacja. Zobaczcie, jaki jest fajny ten produkt. Jakie jest fajne opakowanie. Naprawdę, naprawdę wygląda to, to bardzo fajnie. Oczywiście są aplikacje do smartfonów. Um, no i co? Otwórzmy i zobaczmy, bo <laughs> ja jeszcze tego nie otwierałem. Robię to pierwszy raz z Wami. W tym filmie dość dokładnie, tak sądzę, pokazuję, jak uruchamiam i montuję czujnik poziomu lustra zanieczyszczeń, <laughs> nie chcę powiedzieć wody w szambie. Ale jeżeli pewne części Ciebie nie interesują, to oczywiście film jest podzielony na rozdziały i możesz łatwo przeskoczyć do fragmentu, który będzie Ciebie interesował. Natomiast mam dla Was też, myślę, fajny prezent. Mianowicie mam unikalny kod rabatowy, który możecie zastosować przy zakupie tego czujnika w firmie Aquilo. Możecie z tego kodu rabatowego skorzystać i znajdziecie ten kod rabatowy pod koniec filmu, także oglądajcie do końca, zapraszam. Cześć i czołem. Jakiś czas temu, kiedy myślałem o oczyszczalni ścieków, to przyjechał człowiek, który tą oczyszczalnię mi tam oferował, rozmawialiśmy i tak dalej. Był tam też wtedy temat ewentualnie szamba, to znaczy ten temat wyszedł w ten sposób, że my mamy dużo gliny tutaj na terenie i okazało się, że z racji tego, że mamy tutaj dużo gliny, no to taka oczyszczalnia ścieków z rozsączalnikami nie ma sensu, bo te rozsączalniki mogą się dość szybko pozapychać. Zresztą słyszałem od innych ludzi, że po dziesięciu latach też im się rozsączalniki pozapychały i zagospodarowany teren, ogród, trawę i tak dalej, trzeba było to wszystko rozkopywać, rozsączalniki przenosić w inne miejsce. I biorąc pod uwagę to, że u nas jest ten grunt dosyć taki niechłonny, nieprzepuszczalny, no to podjęliśmy decyzję, że na razie nie robimy oczyszczalni, tylko robimy szambo, tym bardziej, że w projekcie mieliśmy szambo, w projekcie budowlanym, więc nie musieliśmy robić żadnej zmiany, wiecie, z przepisami. No i ten człowiek wtedy, jak usłyszał, że <clears throat> Że nie, nie, że będzie szambo, no to też wspomniał o tym, że warto by było taki czujnik poziomu szamba za, za, zastosować. To było dobre trzy lata temu, jak nie dalej. I ja od tamtego czasu już wiedziałem, że elementem smart domu, chociaż to niekoniecznie musi być związane ze smart domem, musi być informacja, jaki jest poziom cieczy, tych, tych nieczystości w szambie, żeby nie trzeba było co kilka dni wchodzić, podnosić włazu, świecić latarką, wdychać tych przyjemnych zapachów i kontrolować. To zupełnie w dwudziestym pierwszym wieku jest bez sensu moim zdaniem, bo są na rynku czujniki, które pozwalają tą detekcję przeprowadzić w sposób elegancki. I ja wtedy usłyszałem o takim czujniku Aquilo i o nim właściwie zawsze myślałem w tym ujęciu, że już korzystając z szamba będę chciał taki czujnik mieć. Wtedy w ofercie tamtego pana ten czujnik wydawał mi się dość drogi. No ale ja mam takie podejście, że jeżeli coś jest dobre i poprawia komfort życia, to staram się znaleźć rozwiązanie, jak e, <laughs> zarobić na takie urządzenie, a nie czy to jest tanie, czy to jest drogie. Oczywiście wiadomo, no są pewne granice finansowe i nie na wszystko człowiek sobie może pozwolić. Natomiast nie chcę rezygnować tak e, łatwo i tak szybko z komfortu. No i e, udało mi się taki czujnik e, zdobyć, e, żeby go zastosować, a jednocześnie będę mógł o nim Wam opowiadać e, i powiedzieć, jak on działa, jakie ma funkcjonalności, czy się sprawdza i jak się sprawdza. Właśnie rozpakowałem opakowanie i słuchajcie, no opakowanie to jest polski produkt, to jest bardzo ważne do podkreślenia. Jak wiecie, ja bardzo lubię wykorzystywać polskie produkty, dlatego że jeżeli one są dobre, jeżeli spełniają moje oczekiwania, a mogę wybrać polski, jeżeli myślę o jakimś produkcie, spełni moje oczekiwania, a mogę wybrać produkt polski, to ja w pierwszej kolejności wybieram produkt polski, bo, bo powinniśmy się wspierać i korzystać z naszych rodzimych produktów i, i, i tak we wszystkich krajach cywilizowanych się dzieje i, i u nas też tak fajnie, że może się dziać. Zobaczcie. Designed and engineered in Poland. Super jest to informacja. Zobaczcie, jaki jest fajny ten produkt. Jakie jest fajne opakowanie. Naprawdę, naprawdę wygląda to, to bardzo fajnie. Oczywiście są aplikacje do smartfonów.
No i co? Otwórzmy i zobaczmy, bo <laughs> ja jeszcze tego nie otwierałem. Robię to pierwszy raz z wami. Więc ustawię inaczej kamerę. O, w jakiś taki sposób. To się potem ogarnie w montażu. No dobra. I zobaczmy, co my tu mamy. Słuchajcie, naprawdę to pudełko <laughs> robi wrażenie i ja już wiem, że jeżeli pudełko jest takie, to produkt jest równie super. Ok, czujnik poziomu cieczy. No więc tak, oczywiście tutaj jest instrukcja. Będziemy sobie na to patrzyli. To jest w ogóle e, czujnik Aquilo. To jest czujnik bezprzewodowy pracujący na baterii. To znaczy, że nadajnik, który umieszczamy w kominku szamba, ma baterię, a odbiornik wpinamy do gniazdka. Dzięki temu do naszej instalacji, do naszego szamba nie musimy, zobaczcie, kołki, bateria. Do naszej instalacji, do naszego szamba nie musimy prowadzić, znaczy do, do naszego szamba nie musimy prowadzić żadnej instalacji. Po prostu montujemy ten czujnik. On działa na zasadzie mikrofalowej, czyli tutaj jest nasza powierzchnia aktywna, która emituje wiązkę elektromagnetyczną i na tej poziomie, na tym, na tej podstawie odbijane promieniowanie mierzy odległość. Więc to montujemy w kominku. Zobaczcie, dwa kołki i zamontowane. Ok. A ten element montujemy w gniazdku. E, oni to mają w różnych kolorach. E, wrzucę Wam ze strony internetowej mm, informacje. Mają to w różnych kolorach. E, wybraliśmy żółty, ponieważ on będzie się fajnie na wideo prezentował, a będę Wam opowiadał w trakcie użytkowania tego, jak to się spisuje. Mają również wersję przewodową. Jeżeli ktoś nie chciałby tej baterii wymieniać, to można zastosować wersję na dwieście trzydzieści. To jest wersja Wi-Fi, to znaczy, że parujemy to z naszą, z naszym smartfonem i poprzez naszą sieć Wi-Fi się z tym wszystkim komunikujemy. To znaczy te dwa elementy w swojej, w swojej radiówce się komunikują, tak, w swojej częstotliwości, natomiast my się podpinamy tutaj i yy, przez Wi-Fi mamy odczyt, czyli jeżeli jesteśmy w zasięgu naszego Wi-Fi lub ewentualnie yy, jeżeli chcemy na to patrzeć zza świata, ze świata, nie tylko z naszego domu, jak jesteśmy gdzieś tam zdalnie. Mają też wersję L T E i wtedy nie musimy mieć sieci Wi-Fi, nie musimy mieć tej komunikacji i mamy wtedy dostęp do naszego czujnika przez ich chmurę yy, z całego świata.
Jeśli coś źle powiedziałem lub, e, lub będzie inaczej, bardziej szczegółowo, to zrobię update. O, zobaczcie, tutaj jest pokazany sposób montażu. Mega prosty. Zaraz to będziemy robić, bo chcę to od razu zamontować. Co jest fajne w tym czujniku, co go wyróżnia moim zdaniem, to to, że on nie dość, że pokazuje Wam aktualny stan, to on jeszcze oblicza, za jaki czas dojdzie do napełnienia, za ile dni, żebyśmy mogli odpowiednio wcześniej sobie yy, zaplanować yy, nasze opróżnienie, tak, zbiornika. Yy, I jest jeszcze jedna funkcjonalność. Yy, Tutaj można dokupić, na początku trzy miesiące jest gratis, taki plan premium, bo, bo jak kupicie to i używacie, to jeśli to nie jest wersja L T E, tylko Wi-Fi, to nie ponosicie w trakcie eksploatacji żadnych dodatkowych opłat. Jeżeli to jest wersja L T E, no to musimy ponosić dodatkową opłatę w utrzymaniu karty SIM, ale tym wszystkim zajmuje się producent. My po prostu płacimy im niewielki abonament za używanie tego. Natomiast jest jeszcze w wersji jednej i drugiej możliwość taka, że możemy sobie dodatkowy plan taki premium rozszerzyć. On kosztuje tam jakieś chyba pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych rocznie. W ciągu dnia mamy trzy odczyty automatyczne, natomiast możemy mieć tych odczytów więcej i możemy podać w tym planie rozszerzonym i możemy podać numer telefonu na przykład do naszego, naszej zaprzyjaźnionej firmy, która się zajmuje wybieraniem nieczystości, że system automatycznie na pewnym tam ustalonym poziomie wysyła do tej firmy es em es a, że już należy nasz zbiornik zaplanować do, należy zaplanować spotkanie do opróżnienia naszego zbiornika. Także tych funkcjonalności tutaj jest mnóstwo. No ale zobaczcie jakość wykonania, naprawdę tu jest po prostu super. I jest tam infolinia, więc dzwonicie, ja wam tutaj wszystkie kontakty wrzucę. Jest tam infolinia, dzwonicie po prostu i, i możecie skonsultować, porozmawiać na temat rozwiązania, które będziecie potrzebować. Ok, dokręcamy anteny do komunikacji. Zobaczymy w ogóle, jak ta komunikacja się będzie odbywać u mnie w domu z kontenerów morskich. Czy ten budynek nie będzie, znaczy on działa jak klatka Faradaya, czy nie będzie tłumił tego sygnału. Mam za ścianą bezprzewodowy czujnik yy, pogodowy i on się bez problemu w Noelu komunikuje, więc nie widzę przeciwwskazań, dlaczego tutaj miałoby tej komunikacji nie być, więc na razie się w ogóle o to nie martwię.
Ta bateria, czy zużycie energii tutaj jest na tyle niskie, że producent informuje, że ta bateria jest do wymiany raz na dwa lata. Ja sobie za chwilę sprawdzę ta bateria w jakiej jest cenie. No ale dwadzieścia sześć tysięcy pięćset. Prawdopodobnie nawet taki akumulator można kupić, więc ja sobie pewnie kupię taki akumulator i będę stosował akumulator, bo ja mam ładowarkę, która różne takie akumulatory może ładować, więc będę, yy, więc będę działał na akumulatorze. Tu jest w środku nawet naklejeczka, że widać, yy, jak należy tę baterię włożyć. No i co? Ja sobie najpierw zrobię parowanie do aplikacji, a następnie, a następnie dopiero pójdę to montować, jak już będzie komunikacja na stole, żeby w razie czego, chociaż tutaj wiele nie trzeba robić, ale przeczytam sobie na spokojnie instrukcję i zaraz do Was wrócę z informacją, co tutaj dalej, jakie są dalej kroki. Dobra, słuchajcie, więc procedura <laughs> jest, jest super prosta. Najpierw e, skanujemy zdjęciem kod Q R, żeby połączyć się z naszym sklepem, z aplikacjami. Pobieramy aplikację, już to miałem zrobione wcześniej. Następnie należy uruchomić, e, czy tam zezwolić na pracę aparatu w aplikacji i skanujemy kod, który się znajduje na odbiorniku, kod Q R, i już nam się podpina ten odbiornik do aplikacji, więc wszelkie czynności są zminimalizowane. I teraz należy włożyć baterię do nadajnika i one za chwilę pewnie się zaczną komunikować, no więc to robimy. OK. Tutaj nie ma żadnego przycisku. O, świeci się lampka na zielono, czyli już widzimy, że urządzenie działa. I teraz co? Brak przypisanego czujnika. Proszę uruchomić czujnik, a następnie poczekać na pojawienie się danych. No to dobra. Szukanie Twojego odbiornika. Jednak trzeba nacisnąć konfiguruj, skanuj. Tak, podczas używania aplikacji. Połączyć z urządzeniem. Zobaczcie, wszystko już jest tutaj poodczytywane automatycznie. Ok, to ja teraz zaczytam, <laughs> zobaczę, czy... Ok, czyli czujnik, zobaczcie, ma swój access point i swoją, swoją sieć Wi-Fi. To teraz poczytamy, co trzeba dalej zrobić. Krok czwarty. Skonfiguruj, połącz z urządzeniem. Kolejny krok. Wybierz swoją sieć Wi-Fi i wprowadź do niej hasło. Dobra, no to ja to łączę z moją siecią Wi-Fi. To teraz zrobię to poza ekranem oczywiście. Ok. Łączymy.
Teraz odbiornik, który jest tam podłączony do prądu, łączy się z moją siecią Wi-Fi i to, jak widać, chwilę trwa. Zapisano. W ciągu minut odbiornik zostanie skonfigurowany. Obserwuj na odbiorniku ciągłe świecenie się bursztynowe. Konfiguracja w toku, świecenie pulsacyjnie źle. Wpisana konfigur- źle wpisana konfiguracja sieci. Trzy mignięcia, następnie ciągłe niebieskie światło. Konfiguracja zakończona powodzeniem. No to idziemy do odbiornika. Zobaczymy, jakie tam jest światełko. Na odbiorniku jest światełko niebieskie. Na razie on jest tutaj tak na listwę przypięty, bo, bo na razie tak. O, dobra. No i teraz czujnik już jest, widzę, podpięty. dwanaście centymetrów wolnego miejsca. Dobra, teraz trzeba go po prostu powiesić, no, żeby on zaczął działać. Ok, więc moje szambo jest dosyć niedaleko od budynku. Czujnik planuję mieć powieszony oczywiście w maszynowni, czyli w tym miejscu. Tutaj będzie gdzieś za tą ścianą czujnik. Tutaj też jest pogodówka za ścianą. A moje szambo jest właz właściwy do szamba. Jest tutaj. Muszę się do niego dostać, odkopać, otworzyć właz i zrobić dwa otwory na kołki. Także zabieram się za to i działamy. Więc najwięcej czasu zajęło dostanie się do tej pokrywy i otwarcie zbiornika, bo, no, bo było ciężko i teraz tu jest otwór i tu, nie? Lecimy, dobrze, mam nadzieję, że mi to nie spadnie. Okej. Zaraz zobaczymy. Okej. Dobra. Dobra. Zobaczymy, czy jest komunikacja z czujnikiem. Zobaczymy, czy jest komunikacja i co tam widzi czujnik. Umieściłem odbiornik w maszynowni na razie tutaj. On docelowo być może będzie wisiał w innym miejscu, być może jakimś bliższym.
Odbiornik jest zamontowany w tym miejscu i jak widzicie, jest komunikacja cały czas. Ten odbiornik pracuje już, właściwie cały czujnik <clears throat> pracuje już tydzień, więc coś więcej mogę powiedzieć. Zdecydowałem się dograć ten materiał później po tym pierwszym nagraniu, dlatego żeby już Wam kilka rzeczy powiedzieć. On komunikuje się z nadajnikiem, który jest tam, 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 za ścianami, tam w tamtym kierunku jest szambo. Ta odległość do szamba nie jest jakaś szczególnie duża. Musiałbym to zmierzyć, ale będzie gdzieś z dwadzieścia pięć metrów mniej więcej, może dwadzieścia. No ale tutaj przez te wszystkie instalacje nie ma żadnego problemu. Ta komunikacja cały czas jest, jest stabilna. No i co? Potem po, po montażu wchodzicie w aplikację. W aplikacji definiujecie, jaka jest odległość od czujnika do y, górnego punktu w zbiorniku, bo wiadomo, że ten kominek może mieć różną wysokość. U mnie on jest dosyć wysoki i do tej dolnej części kominka, czyli do górnego poziomu zapełnienia szamba, mam osiemdziesiąt centymetrów. I tę wartość po prostu wpisujecie w aplikacji, żeby czujnik wiedział, jaka jest wysokość jego zamontowania, tak? I on, i możecie go uruchomić w dowolnym momencie zapełnienia zbiornika. I on na bieżąco będzie Wam pokazywał odległość do lustra zanieczyszczeń. <laughs> Nie mówię tutaj celowo wody, chociaż jest to, jest to oczywiście woda, tam płynne, wszystko, nieważne. On na bieżąco będzie Wam pokazywał tą odległość, a po opróżnieniu zbiornika on ponownie nauczy się tego dolnego poziomu, więc można go montować w dowolnym momencie. To wszystko jest przemyślane yy, i zaimplementowane w aplikacji. Tak prosto jest to zrobione, jak to tylko się dało, także widać, że zrobił to ktoś po prostu z pasją i pomysłem. Yy, Po prostu działa to super. Ok, słuchajcie, więc tak, cena tego czujnika, ja Wam tutaj wrzucę w ogóle screen z ekranu. On dzisiaj kosztuje pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale na hasło unikalny kod rabatowy, który pozwoli Wam zakupić to urządzenie taniej, brzmi Out of the Box Life. Ja w opisie filmu też ten kod podam. Z tym kodem rabatowym możecie kupić czujniki od firmy Aquilo, różne, nie tylko model Wi-Fi, ale także model L T E.
Z taniej o pięćdziesiąt złotych. Także korzystajcie z tego linku, z tego kodu rabatowego i zachęcam Was do zakupu, bo ten czujnik jest bardzo fajny. Ja już go użytkuję kilka dni, spisuje się wyśmienicie, jest zupełnie bezobsługowy. Klikam w aplikacji, widzę stan poziomu tego czujnika. Um, oczywiście będę Wam dalej mówił, jak on się spisuje w kolejnych tygodniach, miesiącach, a nawet latach. Natomiast moje pierwsze, takie po tygodniu użytkowania odczucie jest jak najbardziej pozytywne. Jestem bardzo zadowolony ze stosowania tego czujnika. W ogóle nie muszę tam zaglądać. Mało tego, bo to jest najfajniejsze, o czym też w tym filmie mówię, że ten czujnik estymuje, on oblicza, za jaki czas ten zbiornik przy danym oczywiście zużyciu yy, się zapełni, ale on to cały czas rekalkuluje, yy, w związku z czym yy, jeśli w pewnym okresie czasu używacie yy, wody mniej, nagle zaczniecie używać więcej, o nic się nie martwcie, ten czujnik sobie wszystko to przelicza na bieżąco i pokazuje Wam nie dość, ile zostało miejsca do zapełnienia zbiornika w centymetrach, to jeszcze przelicza, za ile dni e, musicie sobie zamówić opróżnienie tego zbiornika. E, jeśli zainstalujecie ten czujnik w trakcie używania, na jakimś zapełnieniu, też się o to nie martwcie, ponieważ czujnik po opróżnieniu zbiornika automatycznie od nowa rozpozna dno i od tego poziomu będzie mierzył Wam stopień zapełnienia. Zupełnie wszystko jest przemyślane, przeanalizowane. Widać, że naprawdę po prostu pasjonaci ten czujnik stworzyli. Zachęcam do zakupu. Hej!